Cześć! Zanim jeszcze przejdę do właściwego filmu, chciałem Was na samym początku zaprosić na cloud gamingowego polskiego Instagrama. E, link znajdziecie w opisie filmu, także e, proszę o wsparcie. Jeżeli macie Instagrama, jeżeli korzystacie, to zapraszam na profil Cloud Gaming Polska. Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Podczas przygotowania wczorajszego materiału odnośnie nowego planu, starego nowego planu Boosteroid i zmiany jego ceny, e, postanowiłem sobie tak troszkę zweryfikować różne ceny różnych abonamentów. No i przez sieć całkiem niedawno przetoczyła się informacja, zresztą słuszna, że Microsoft podniósł cenę Game Passa. Między innymi podrożał także Game Pass Ultimate, a więc jedyny e, miejsce, czy jedyny abonament, dzięki któremu możemy grać w, czy korzystać z Xbox Cloud Gaming, a więc z chmury Microsoftu, więc dla graczy cloudowych tak naprawdę alternatywy nie ma, jeśli chodzi o pozostałe abonamenty. No, cena tego abonamentu w tej chwili to jest siedemdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, także siedemdziesiąt cztery złote bez jednego grosza, w Stanach to jest niecałe dwadzieścia dolarów. No i co dużo mówić, na pierwszy rzut oka wydaje się to dużo, no jednak siedemdziesiąt cztery złote miesięcznie za to, żeby grać w gry w chmurze, która, co dużo mówić, pozostawia troszeczkę do życzenia, no to na pierwszy rzut oka jakaś taka cena wydaje się być mocno przesadzona. I tak też podszedłem troszeczkę do przygotowania tego materiału. Mówię, kurczę, jest drogo i, i dlaczego tak drogo jest? Ale w trakcie, w procesie twórczym przygotowania tutaj materiałów i zbierania informacji okazało się, że tak naprawdę to wcale tak drogo nie jest. I to, co ma w ofercie Microsoft, jeśli chodzi o swoją usługę, no to co dużo mówić, jest taką usługą, czy taką formą abonamentu, która wydaje się być całkiem wyważona. Ale czy na pewno? Jakie są za i przeciw? Jaka jest w tej chwili konkurencja tak naprawdę dla, dla Game Passa, czy dla Xbox Cloud Gaming i co Microsoft powinien zrobić w najbliższym czasie, żeby ta usługa tak naprawdę miała czym oddychać i mogła przetrwać? No, bo co dużo mówić, konkurencja rośnie. Amazon Luna pojawiła się w Polsce, która ma zbliżony model sprzedaży, a właściwie nawet poszerzony model funkcjonowania, czy model biznesowy, więc zobaczmy, o co tutaj chodzi, jak to wygląda i czy ta cena rzeczywiście jest w jakikolwiek sposób uzasadniona. Zapraszam. No dobrze, ale podsumujmy sobie, czym tak naprawdę w tej chwili ten plan Ultimate jest i co dostajemy w tej kwocie siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście z perspektywy gracza cloudowego. No, to jak tutaj informuje strona Microsoftu, to co mamy oczywiście w ofercie to setki wysokiej jakości gier na konsolach, komputerach i w chmurze. No nas interesuje tylko ta ostatnia część. Nowe gry dostępne w dniu premiery, sieciowa rozrywka wieloosobowa na konsolach, to nas nie dotyczy, no bo siłą rzeczy jesteśmy wpięci do sieci, bo gramy w cloudzie. Okazje, zniżki i korzyści oraz ekskluzywne oferty, to jak najbardziej. I abonament E A Play, no tutaj częściowo, bo nie wszystkie gry z abonamentu E A Play są dostępne w chmurze. No właśnie, jakie tak naprawdę gry są dostępne w tej chwili w cloud gamingu Xboxowym? No, co tu dużo mówić, jest tego trochę, tych tytułów jest całkiem sporo, pozwoliłem sobie je na ten moment policzyć.
No więc w tym momencie jest to czterysta dwadzieścia gier. No w tym oczywiście są takie gry od Microsoftu jak Halo, gry z serii Doom, Starfield czy Age of Empires. Od E A jest na przykład F C dwadzieścia cztery, więc też można pograć, jeżeli ktoś chce lubić FIFA, czy chociażby seria Battlefield. No ale są też gry Ubisoftu, tak, jeżeli lubicie Assassin's Creed czy Far Cry, no to też można tutaj sobie pograć. Więc no, oferta wydaje się być całkiem sprytna. Za siedemdziesiąt cztery złote dostajemy dostęp do chmury i do czterystu dwudziestu gier. Jak wygląda na tym tle konkurencja? No, w tym wypadku możemy najpierw spojrzeć w stronę GeForce Now. No, w, celując mniej więcej w ten sam poziom jakości, a więc w rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, możemy się skusić na plan Priority. To jest pięćdziesiąt cztery złote miesięcznie. No więc mamy tutaj, e, jakbyśmy mieli sobie to porównać, za dwadzieścia złotych dostęp do kilkuset tytułów gratis. Oczywiście pytanie, czy gramy w taką dużą ilość tytułów naraz. No ale to może wrócimy sobie może do tego później, e, jakie będą za i przeciw. Na razie skupmy się na finansach. dwadzieścia złotych mamy tutaj różnicę, e, w tym, jak to wygląda, jeśli chodzi o plan Priority. No i oczywiście za dwadzieścia złotych możemy przeznaczyć sobie na zakup gier, e, które chcielibyśmy ograć konkretnie poprzez tego, e, clouda. Kolejną ofertą, która może tutaj nam konkurować, jest oczywiście Amazon Luna. E, no i co tu dużo mówić, tutaj pokażę Wam okienko. Amazon Luna, e, w tej chwili, jeśli chodzi o abonament Luna Plus, też pozwoliłem sobie, e, policzyć ilość gier, jaka jest tutaj dostępna, oferuje nam w abonamencie za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie sto trzydzieści gier, sto trzydzieści sześć dokładnie tytułów. No i między innymi mamy tutaj gry z serii Fallout, kilka gier Lego, kilka gier z Soniciem, czy z czegoś mocniejszego, chociażby Control, chociaż co dużo mówić, gra ma już swoje lata. E, no, w tej sytuacji dostajemy słabszą bibliotekę, zupełnie inne podejście, jeśli chodzi o clouda, ale trzydzieści cztery złote taniej, a więc jeżeli jesteście fanami tego typu rozwiązania, to możecie sobie za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie zagrać w Lunie z Luną Plus, no i w tym wypadku cieszyć się rozgrywką, zaoszczędzając, e, trzydzieści cztery złote miesięcznie, co nam da około, e, czterysta złotych rocznie, y, na gry, które możemy przeznaczyć, chociażby na gry, które możemy też kupić w Lunie, bo Luna, e, ma też dostęp do, e, gier, które nie są w ramach abonamentu, a więc możemy kupować gry na Gogu, które są dostępne w bibliotece, e, czy gry, które są dostępne na przykład, e, na Ubis-, w Ubisoftie i też można je ogrywać tutaj, e, wtedy bez problemu. Co ważne, pamiętajcie, że w przypadku Luny gry, które posiadacie na przykład na Gogu czy w Ubisoft Plus, możecie ogrywać posiadając abonament Amazon Prime, czyli ten, w którym oglądacie seriale i wtedy nie trzeba wykupywać subskrypcji Luna Plus. Co więcej, w ramach abonamentu Prime też są dostępne gry. Tak jak widzicie, w tej chwili jest to Shadow of War, Fortnite jest zawsze dostępny, Mega Man jedenaście, Fallout New Vegas, Indiana Jones, X-Defiant, Fallout trzy, Fortnite Lego, Super Meat Boy Forever, Racing, Rocket Racing, Clem, Whiskey Waters, Fortnite Festival, czymkolwiek to jest, nie znam się na tym. Trackmania i oczywiście klasyczny Fortnite. Także, e, jeżeli macie abonament Prime, to też możecie trochę tych gierek sobie ograć.
No i tak to właśnie wygląda. Jakby przejdę do tematu, e, tak jak powiedziałem na wstępie, zakładałem, że siedemdziesiąt cztery złote to jest sporo. Z drugiej strony mamy jednak abonamenty, które wcale nie kosztują mniej. Powiem szczerze, że gdyby abonament, gdyby Game Pass Ultimate kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a myślę, że nas to czeka w niedługiej przyszłości albo przy okazji na przykład upgrade'u sprzętu, to wcale też nie wychodziłoby tak niekorzystnie, biorąc pod uwagę ceny innych abonamentów, bo tak naprawdę tutaj chodzi o konkurencję, e, i to, co ma w ofercie. No z drugiej strony niestety Microsoft kuleje, jeśli chodzi o jakość streamingu i w tej chwili jest to największa bolączka całej tej usługi. E, naprawdę można by z czystym sumieniem, jeżeli ktoś oczywiście ogrywa dużą ilość gier, e, kupić sobie Game Pass Ultimate i ogrywać w cloudzie te wszystkie, no wspaniałe, przynajmniej w większości gry, naprawdę jest tam sporo zacnych tytułów, ale co z tego, jeżeli jakość samej usługi, jakość hardware'u, który jest po drugiej stronie, bo to też jest istotne, nie jest najwyższej klasy, no i ogólnie bitrate jest niski. Do tego dochodzą jeszcze, e, takie deweloperskie, software'owe problemy, to znaczy aplikacja xCloud nie jest szeroko dostępna, jest dostępna, czy możemy grać przez komputer, możemy grać na tabletach, na telefonach, ale na przykład nie możemy grać na wszystkich telewizorach, nie ma na Nvidia Shield odpowiedniej aplikacji dedykowanej, czy aplikacji, która jest wspierana, bo można zawsze zrobić jakąś kombinację, no ale nie o to chodzi. Telewizory podobnie. Ostatnio nowością jest to, że możecie zainstalować aplikację Xbox na przykład na Fire T V, ale na nie wszystkich telewizorach można zainstalować aplikację Xboxową, więc, e, jest pewne ograniczenie ilości użytkowników z automatu, więc gdybyście traktowali to jako prawdziwy substytut konsoli, no to w tej chwili pojawia się pewien problem. Microsoft też nie oferuje swojego dedykowanego sticka czy dedykowanej konsoli Xbox do clouda, bo zrezygnowali z tego projektu, więc tak naprawdę trzeba by się decydować albo na telewizor, który ma taką możliwość, czyli telewizor Samsung bądź L G z ostatnich roczników, lub na przykład właśnie Fire T V, które umożliwia też zainstalowanie tej aplikacji. No ale to dalej jest pewne ograniczenie i ograniczenie, które zmusza nas do wydania dodatkowych pieniędzy, a przecież nie o to tutaj chodzi, bo na tym właśnie się skupiamy. Amazon Luna to jest projekt zupełnie z boku. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o bibliotekę gier, to absolutnie nie powala i e, no to jest taki projekt w jeszcze technologicznie może nie, ale jeśli chodzi o taką szeroką ofertę, to raczej w takiej fazie bardzo wczesnej. Natomiast no, oczywiście największym konkurentem jest GeForce Now i Boosteroid, o którym w, przy okazji cen nie wspomniałem, no bo wczoraj był szeroki materiał. E, Boosteroid też jest tańszy niż Game Pass Ultimate, bo oferuje nam za sześćdziesiąt cztery złote plan cztery K, a więc plan Ultra, plan, który, e, ma pod sobą, a przynajmniej powinien mieć w założeniu dosyć mocny sprzęt, dużo mocniejszy niż jakikolwiek Xbox, nie mówiąc o tym, który jest wpięty w szafy do Xbox Cloud Gaming, bo pamiętajmy, że są tam customowe Xboxy Series X, które tak naprawdę widzieliśmy na różnych testach. Jeżeli nie, nie oglądaliście, to fajnie to widać na przykład na teście, e, Starfielda, że jest to coś pomiędzy Xboxem Series S a Xboxem Series X, ale nie jest to Xbox Series X i naprawdę sporo mu brakuje. Dodatkowo jeszcze jest to, e, pomniejszone przez ten słaby bitrate i ogólną jakość obrazu. E, schodząc więc na ziemię, Cena nie byłaby zła, gdyby nie fakt, że mamy niską jakość streamingu. Cena nie byłaby zła, gdyby nie fakt, że mamy dosyć słaby sprzęt po drugiej stronie, bo ilość gier jest naprawdę imponująca. No i na sam koniec, cena nie byłaby zła, albo nie jest zła, dla kogoś, kto ogrywa naprawdę dużo gier. Eee, I oczywiście to pewnie zmienia się z wiekiem, natomiast ja widzę po sobie, że jestem w stanie ze swoim dostępnym czasem w ciągu roku ograć może jedną, dwie, trzy, cztery gry, to już byłoby naprawdę dużo. Eee, Także ten czas y, na granie gdzieś tam jest wmontowany pomiędzy pracę, rodzinę, swoje hobby, treningi. E, no i tak naprawdę nie ma tej możliwości ogrania czterystu dwudziestu gier. Możemy natomiast sprawdzić. E, część gier jest dedykowana dla dzieci, więc to też jest jakiś kierunek. No ale tak naprawdę dla kogoś, kto ogrywa tych kilka tytułów rocznie, niekoniecznie musi się to opłacać. E, ja myślę, że w tym roku akurat wyjątkowo, choć oczywiście jest to rok wyjątkowy, bo urodziło mi się drugie dziecko, ale jak ogram dwie gry do końca, to będzie wszystko. I płacenie abonamentu z dostępem do tej gry przez cały rok mijałoby się z celem, bo po prostu taniej wyjdzie kupić tą grę. Natomiast Microsoft ma o tyle wyjątkową usługę, że nie da się grać w chmurze, nie płacąc najwyższego abonamentu. No i tu przechodzimy do clou. Dla takich osób jak ja, czyli dla kogoś, kto ma e, takie user story, że e, gra niedużo, w niedużą ilość gier i szuka tej jakości e, jednak troszeczkę wyższej, no to ta usługa po prostu w tej chwili jest za droga i no nie układa się. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje mieć tą ogromną bazę gier, chce z niej korzystać, chce ją sobie wytestować na przykład przez miesiąc, bo wiecie, nie jesteśmy przywiązani do tego abonamentu rękami i nogami, nie jest to umowa na rok, dwa, pięć, tylko możemy zrezygnować z każdym miesiącem, no to tak naprawdę tutaj Microsoft nas absolutnie ratuje. No i tyle. Właśnie sobie zdałem sprawę, że nie zdjąłem słuchawek po odsłuchu pierwszej części, więc tak już zostanie. <laughs> Tak to wygląda. Jestem ciekaw e, waszej opinii. E, co czujecie? Czy uważacie, że Game Pass Ultimate jest za drogi? Co Microsoft powinien w tej chwili zrobić, żeby zyskać klientów? E, bo szczerze powiedziawszy, ja w tym roku nie spodziewam się już jakichś większych zmian technologicznych, jeśli chodzi o chmury. E, nie spodziewałbym się, że Microsoft w tym roku wprowadzi jakieś duże zmiany do xClouda. Myślę, że to wszystko staje na przyszły rok. Zresztą wszelkie zapowiedzi różnych sprzętów, kart graficznych czy G P U do serwerowni też sugerują, że dopiero dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie ten moment, kiedy wejdą nowe karty graficzne, wydajniejsze, biorące mniej prądu, a oferujące znacznie większą wydajność i myślę, że to będzie ten moment, w którym ten skok nastąpi, a w tym roku już absolutnie bym się niczego nie spodziewał. No, wszystkie na to wskazują znaki. Ale może wy uważacie inaczej. Jak ta cena? Jaka usługa jest dla Was i czy gry zawarte w abonamencie cloud gamingowym są dla Was game changerem? Bo jestem ciekaw, która forma e, grania odpowiada Wam bardziej. Po Stadii wydawałoby się, że e, płacenie za chmurę i kupowanie oddzielnie gier jest tym, czego gracze absolutnie nie chcą, ale wszystko wskazuje na to, że to jednak kwestia marketingu, a nie e, modelu biznesowego. Także jestem ciekaw. Dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć.